W dwa tysiące czternastym roku z okazji piętnastolecia konkursu wspólnie z Orange Polska powołujemy do życia klub Alumni G M C, do którego serdecznie zapraszamy wszystkich byłych graczy, finalistów, uczestników konkursu, sympatyków i entuzjastów, którzy przez ubiegłe lata uczyli się w symulacji biznesowej G M C, jak zostać dobrym menadżerem.
Zapraszamy wszystkich tych, którzy mieli styczność z tym konkursem w poprzednich edycjach. To w końcu kilkanaście lat doświadczeń, kilka tysięcy osób. Wstępujcie do klubu, będziemy mieli okazję współpracować.
Nazywam się Błażej Jurewicz. W G M C brałem udział w dwa tysiące siódmym roku, a w dwa tysiące dziewiątym rozpocząłem działalność gospodarczą z przyjaciółmi, których poznałem tutaj na finałach.
Nazywam się Ola Perkowska. Brałam udział w konkursie G M C w dwa tysiące czwartym roku. Dzisiaj jestem project managerem.
Cześć, nazywam się Damian Rodziewicz. W dwa tysiące trzynastym roku wygraliśmy konkurs w Polsce, a następnie zdobyliśmy wicemistrzostwo świata. Doświadczenie zdobyte w konkursie bardzo przydało nam się w życiu zawodowym.
Jesteśmy zespołem Green O T. Startowaliśmy w edycji G M C dwa tysiące trzynaście, reprezentujemy Bank Zachodni W B K i jesteśmy w klubie Alumni G M C.
Jestem członkiem klubu Alumni G M C.
Jestem członkiem Alumni G M C.
Jestem członkiem klubu Alumni G M C.